La la la, olbrzym idzie. La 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 la.
Siemanko, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Władca Monet, kanał Krypto Królestwo. Kochani, no jak widzicie, widzimy się ponownie po przerwie. Przerwa jest dość dłuższa, przerwa jest kilkumiesięczna. Działo się dużo, działo się bardzo dużo. Mogliście mnie widzieć w różnych miejscach, na różnych kanałach. <laughs> Albo u Michała Lewicza, albo w Cashify, dla którego pracowałem. No i właśnie to jest słowo klucz. Kochani, yy, przychodzę do Was z oświadczeniem, przychodzę do Was z pewną informacją. Yy, Wracamy do działań, wracamy do prywaty, jeżeli chodzi tutaj o prowadzenie kanału na YouTubie, także chciałbym wspaniale oznajmić, że kanał Krypto Królestwo będzie swoją działalność prowadził od nowa. Jak widzicie, tym razem bez żadnego skryptu jestem, także mówię wszystko prosto z serducha. Nie żeby na wywiadach nie mówił, że prosto z serducha, ale wiecie, o co chodzi. Także wracamy tutaj do działań. Jak zapewne nie, czy pewnie nie będzie tej informacji nigdzie podanej, ale ja wam ją podam od dnia trzydziestego pierwszego maja, czyli od końca maja. Już kończymy współpracę z Cashify, także ja wracam tutaj, że tak powiem, do tej działalności. Jeżeli chodzi o ekipę Cashify, no oczywiście chciałbym serdecznie pozdrowić, podziękować za ten czas, który spa-, wspólnie spędziliśmy. Nauczyłem się wiele rzeczy, ale też myślę, że się nauczyłem tego, że jeżeli chodzi o twórczość taką medialną, tego typu sprawy, to jednak tworzenie tego dla siebie jest po prostu kluczowym elementem, najbardziej mi cieszy. Myślę, że po prostu tworzenie czegoś za, za pieniądze, tworzenie czegoś po prostu w formie takiej, wiecie, no czysto, czysto po prostu na etacie, no nie jest dla mnie, nie? Sorry, jednak nie jest to dla mnie. Stwierdzam, że po prostu więcej zabawy daje tworzenie tutaj kanału, tworzenie tutaj kanału z wami, tworzenie takiego naszego tutaj wspólnego community. To jest więcej zabawy, więcej fanu, także, także nie ukrywam, bawi mnie to niesamowicie. Musicie mi wybaczyć, że tak patrzę lewo, prawo, ale jestem w takiej miejscówce, że dużo osób chce zrobić sobie tu zdjęcia. W tle jest pałac, króle, pa, pałac, że powiem, Saski, przepraszam, Krypto Królestwa oczywiście. Jak zarobimy za te bitcoiny, a właściwie kiedy zarobimy za te bitcoiny, to zaproszę was tutaj na obiadek, by nie jadek zjadł obiadek, także zaproszę was tutaj na obiadek do mojego pałacu. Tu będzie nasza ambasada, a resztę to się zobaczy, nie? To wrzucimy jakieś tam złote rybki, goi, czy jak się to nam nazywa i to wiadomo, będziemy aranżować. Dobra, tak w zupełności serio, wracając do brzegu, bo ja się troszeczkę rozgadałem. Lecimy freestyle, więc mam nadzieję, że nie jesteście za to źli. Wracamy do działań, wracamy tutaj do jakby systematycznego działania pod kątem pojawiających się materiałów, wracamy do klikania airdropów. Co do wywiadów, kolejne eventy są dopiero na jesieni, więc nie gwarantuję, że wywiady się pojawią. Postaram się generalnie tutaj, że tak powiem, dla Was zorganizować takie powiedzmy mini studio podcastowe, tylko w związku z tym, że jakby dużo rzeczy teraz obecnie się u mnie zmienia w postaci przeprowadzki i tak dalej, także nie gwarantuję, że <laughs> na przykład prasówka kolejna nie będzie w Łazienkach Królewskich, Bo nie wiem, czy wiecie, ale prasówki będą. W sensie w Cashify też się pewno, pewnie będą pojawiać. Zajmie się tym ktoś inny, yy, żebyśmy mieli jasność. Ja swoje tutaj też będę rzeczy robił, tylko że u mnie będziecie mieli podsumowanie tygodnia i myślę, że do czasu przeprowadzki będzie to w różnych aranżacjach. Myślę, że zrobimy to sobie, nie wiem, generalnie gdzieś na właśnie tutaj na terenie Łazienek Królewskich. Po prostu miejscówka jest super. A później będzie stałe to stałe miejsce, więc po prostu na razie będziecie mieli summer vibe, a potem będziemy mieli po prostu takie już stałą miejscówkę, więc myślę, że będziecie zadowoleni. Więcej planów na razie wam nie będę opowiadał, poza jeszcze jednym. Byłem w pewnym momencie wrogiem tego, obecnie myślę, że to jest całkiem dobre. Tworzymy kanał na Telegramie, nie jest to grupka płatna, nie będzie to nigdy grupka płatna, nie ma tam żadnych wejściówek V I P z jakieś gwiazdeczki, diamenciki czy inne tego typu tematy. Jest to grupka, która będzie zrzeszać was i mnie i innych influencerów jakby pod kątem kontaktu ze sobą. Tam będziecie mogli zadawać pytania, tam będziecie mogli też przyjść po pomoc, jeśli chodzi o jakieś kwestie bezpieczeństwa, odzyskania kasy. Yy, tak samo myślę, że jeśli chodzi o tematki związane z refami, tam jeżeli chodzi o na przykład, nie wiem, będziecie mieli swoje linki, to też będzie grupa dedykowana pod to, żebyście mogli swoje linki, wrzuci- linki wrzucić. No jak sami dobrze wiecie, tego rynku jest dużo. Ja też wam zawsze tłumaczyłem to, że to nie chodzi o to, żeby dużą miarą, tylko małą miarą, a często. A wam gwarantuję, że pomimo tego, że miałem haka na Twitterze, o którym zapewne wiecie, no bo na pewno wiecie, że generalnie ten Twitter został zhakowany, niestety nie da się go odzyskać, no support na Twitterze, jeżeli ktoś miał z nim jakiś tutaj kontakt, to wie, jak to wygląda. Wracając, jeżeli chodzi o, bo do tego zmierzałem, jeżeli chodzi o refy, które mieliście po prostu, które były zawsze gdzieś tam wrzucane, no bo jak macie większe, więcej, większe, więcej, znaczy duże konto zbudowane, większe konto zbudowane na Twitterze, to z tymi refami jest łatwiej. Gwarantuję wam, że jeżeli ruszy konto na Telegramie, też będzie mi fajne wsparcie od innych influ, bo też wiem, że będzie. To jak tych ludzi będzie więcej, to będziecie mogli te linki wrzucać, tylko generalnie, przepraszam, będzie pod to dedykowana albo osobna grupa, albo generalnie osobna podgrupa. E, tu jeszcze się zobaczy, wszystko ogólnie będzie w fazie budowania, lecimy tu z własnym brandem, lecimy tutaj generalnie tak naprawdę troszeczkę na grubo, także mam nadzieję, że dowieziemy wszystko, tak, o, wszystko o czym tutaj rozmawiamy, mam nadzieję, że dowieziemy wszystko w dwustu procentach. Jak to będzie w przyszłości niedalekiej, pożyjemy, zobaczymy, ale mam nadzieję, że będą Państwo zadowoleni. Jeżeli chodzi o dodatkowy aspekt, to tak jak Wam wspomniałem, studio podcastowe małe u mnie w domu będzie. Będziemy zapraszać również gości. Mam jeszcze kilka różnych innych pomysłów z sondami ulicznymi, o których gdzieś tam słyszeliście, być może tam widzieliście na samym kanale Cashify, to najprawdopodobniej też się pojawią, ale to jest wszystko też tak naprawdę kwestia, jakby, że tak powiem, tego, ile godzin będę pracował dziennie na etacie, ile godzin będę miał w wolnym czasie, bo też pamiętajcie o tym, że tweety, pisanie tweetów, szukanie informacji, robienie materiałów osobnych, gdzie tam klikamy, coś robimy, to też jest jednak czas, więc nie obiecuję, że będzie tego dużo, ale mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. Kochani, to tyle, jeżeli chodzi o podsumowanie tego wszystkiego. No, widzieliście przez te sześć, siedem, osiem miesięcy działo się.
Na pewno działo się, mogę powiedzieć, że fajnie pod kątem gdzieś tam rozwoju, pod kątem podnoszenia skilli, pod kątem tutaj, że tak powiem, kontentowej jakości, bo tego też się bardzo dużo nauczyłem. Ale jeżeli chodzi o jakieś tam inne rzeczy, właśnie ten hack, hack konta na Twitterze, na którym pracowałem no, w cholerę czasu, inne jakieś rzeczy, po prostu no przede wszystkim inaczej, to jest tak jak wam mówiłem, nie? Cel jest ważny, ale najważniejsza jest droga do celu, bo podczas drogi do celu to się mordeczki uczymy. Dziękuję wam bardzo uprzejmie, słuchajcie, nie mogę się drzeć, bo ludzie tu łażą, turystów wystraszymy i wiecie co będzie? Gówno będzie. <laughs> No, jak powiem wam szczerze, tak swoją drogą jeszcze, na samo zakończenie, no dobrze nie czuć cenzury, nie? Dobrze móc używać wulgaryzmu wtedy, kiedy się chce, nie? <laughs> Dobrze, dziękuję wam bardzo uprzejmie. Z tej strony Władca Monet, kanał Krypto Królestwo. Trzymajcie się cieplutko. Na razie, pozdrawiam. Cześć! Cześć! To znowu ja, Władca Monet. Zgadnijcie co? Przejrzałem materiał i zgubiłem wątek. Chodziło mi o, że małą miarą idzie się najeść jak najwięcej, a jeśli chodzi o tutaj system referencyjny, to każdy ref, który gdzieś tam wrzucicie, może dla was po prostu za, po, przynieść potencjalne korzyści. Dlatego refy się wrzuca wszędzie, gdzie się da. Nie każdy sobie tego życzy. U mnie akurat nie będzie tego problemu. Tak jak zawsze wam to tłumaczę, wrzuca, będziecie sobie wrzucać na YouTubie, na Twitterku, gdzieś tam pod tweetami i generalnie oczywiście na samej grupce też będzie to możliwe, ale oczywiście z umiarem. Gdzieś najlepiej będzie oczywiście wcześniej do mnie to o, o to napisać i wtedy będę wrzucał wasze refy na grupę, nie? No. Bo jak sami dobrze wiecie, yy, a już wam to kiedyś tłumaczyłem, że jak już macie troszeczkę większe zasięgi, to tych refów macie tyle nawalone, że naprawdę nie potrzeba wam więcej. Dobrym przykładem jest Gras, który mi dał, nie wiem, pięćdziesiąt chyba refów, z czego trzydzieści jest aktywnych. A swoją drogą, jak jesteśmy przy Grasie, to jest taki mały smaczek, który Piotruś montażysta, którego dla Piotrka serdeczne brawa i buziaczki serduszka w komentarzach, który tutaj dzielnie dla nas walczy i cały czas ze mną współpracuje. W ogóle wiesz, K C Piotruś, nie tam, czekaj, no niech tak będzie. Jeżeli chodzi o Grasa, to zerknijcie sobie, miało być o <laughs> przyszłości kanału, a to wyjdzie znowu <laughs> na, na Ganialdo i Działaldo na Web trzy. Jeśli chodzi o Grasa, to cenę sobie obejrzyjcie. Pamiętajcie, że najprawdopodobniej całkiem niedługo będzie kolejny airdrop, nie? Bo oni mają sezony i te sezony będą powodować to, że te airdropy się będą pojawiać u nich cyklicznie. Ile dadzą, tego nie wiemy. Miejmy nadzieję, że jak najwięcej, ale żeby nie było, że nie wspomniałem. No.